To jest mój pierwszy vlogmas w życiu. Zapraszam Was na przepis świąteczny. Dziękuję bardzo, że jesteście i miłego oglądania.
Ciao a tutti, witajcie na kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Dzisiaj zapraszam Cię na wspaniałe danie, czyli karkówkę pieczoną na kiszonej kapuście. To jest danie dla całej rodziny, danie jednogarnkowe. No oczywiście możemy sobie, jak to w polskim zwyczaju, gotować ziemniaczki do tej karkówki pieczonej na kiszonej kapuście. Ale zanim przejdę do przepisu, to Ciebie serdecznie zapraszam do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania. A teraz andiamo, andiamo cucinare. Zabrałam się za karkówkę. Karkówkę umyłam, osuszyłam i kroję na plastry o grubości 1 cm. Natomiast w tej misce zielonej przygotowałam sobie marynatę do karkówki i tam dałam 3 łyżki musztardy Dijon, 1 łyżkę tymianku, 1 łyżkę suszonej szałwi. Jeżeli nie macie szałwi, no to zastąpcie ją inną przyprawą. Pół łyżeczki pieprzu mielonego. Dodałam 1 łyżeczkę soli i 3 łyżki oleju rzepakowego. To wszystko wymieszałam i tak pozostawiłam na 15 minut, żeby mi się przegryzło. A teraz wrzucę moją karkówkę do tej miski i to wszystko ładnie wymasujemy. Przykryję i wstawię do lodówki na minimum 4-5 godzin. Ale jeżeli macie czas, to najlepiej zrobić taką karkówkę wieczorem, zamarynować, wstawić do lodówki na noc i rano się zabrać do przygotowania tego wspaniałego dania.
Potrzebne nam będzie takie właśnie większe naczynie. Tu jest na 5 litrów, naczynie żaroodporne. Karkówka marynowała się kilka dobrych godzin. Jak ktoś ma czas, może wstawić na całą noc. I teraz co robimy? Bierzemy właśnie to naczynie i tutaj mam kiszoną kapustę. Rozrzucimy tą kapustę sobie tak na tutaj właśnie, o, okej. I troszkę zostawię na ten na wierzch, żeby położyć na moje właśnie, na moją karkówkę. Jak widzieliście, ja karkówki nie rozbijałam. O, o.
Ok. Tutaj położymy. O, dobra. Słuchajcie, bo ja moją karkóweczkę przykryję tą kapustą. Także można powiedzieć karkówka na pierzynce, w pierzynce kapuścianej. I teraz tą kapustkę tak rozrzucę sobie fajnie. Ok. Dobra. I troszeczkę wezmę, ale to ciut, ciut, troszeczkę wody, troszeczkę, tam ja wiem, 2 łyżki. Polejemy, ok. Dobra, kochani, to wszystko przykrywamy i wstawiamy do piekarnika nagrzanego na 190 stopni. Będziemy piec przez 90 minut. Ok. Nie macie pojęcia, jaki zapach się roznosi w mojej kuchni. Normalnie niesamowity. Karkóweczka jest miękka. Zapiekałam ją godzinę i 50 minut, bo po godzinie i 30 minutach, jak sprawdzałam, ukroiłam kawałek, to jeszcze lekko była taka, no nie była taka mięciutka. Mój mąż lubi miękką, ja też i dlatego właśnie godzinę i 50 minut. I tak jak tam pokazałam na filmiku, na środkowej półce przykryta. Ja wlałam gdzieś tak koło 50 ml wody, ale wy możecie wlać więcej, jeżeli macie więcej mięsa i więcej kapusty. Rewelacyjna. Mówię wam, mięciutka, mięciutka. Muszę popić. O, piesek przyszedł. Kawałek dam pieskowi, bo piesek przyszedł, to muszę mu dać, on tu będzie czekał. Masz, pieseczku mój, masz. Dobre, dobre mięsko, tak, dobre, dałam ci. Zaraz ci dam jeszcze kawałeczek, poczekaj. Tofik się zajada, masz, masz. Ale pyszne, ale pyszne. Masz, Toficzku, ojejku. Słuchajcie, no rewelacyjna jest, rewelacyjna. Rozchodzi się w ustach. Buonissima. Nic nie będę mówić, bo mam pełną buzię.
Słuchajcie, róbcie taką wspaniałą karkówkę. Jeżeli jest więcej osób, to więcej mięsa i więcej kapusty. Tutaj jest kilogram kapusty. Także zapraszam na mój kanał, na karkówkę. Też mam karkówkę w całości pieczoną, mam też schab pieczony w rękawie, schab nadziewany, taki świąteczny. Jednym słowem, dużo mam fajnych przepisów. Zapraszam na playlistę na mięsa różnego rodzaju. Tam naprawdę jest duży wybór. I w ogóle dziękuję, że jesteś na moim kanale i zapraszam jeszcze raz. I buon appetito i ciao a tutti!